Ja mam nadzieję, że to nie tylko rolnicy będą protestować, ale konsumenci też, bo sprawa jest niesamowicie poważna.
Głównie chyba.
To jest nie tylko Mercosur, to jest też otwarcie granic z Ukrainą na napływ produktów rolno-spożywczych. No i przede wszystkim polityka państwa, która no dotychczas nie poradziła sobie z problemem przejmowania polskiego rynku przez koncerny międzynarodowe, które zdominowały absolutnie obrót żywnością w Polsce. W tym momencie zwykły człowiek ma problem z dostępem do żywności bezpośrednio od rolnika polskiego, która to żywność jest przecież wysokiej jakości, jest bardzo dobra. Rolnicy są w stanie w odpowiedniej ilości to produkować, a wszystko kontroluje, kontroluje obcy kapitał, wszystko kontrolują obce koncerny międzynarodowe, które w zasadzie no, budują tylko swój zysk, a gdzie nasze bezpieczeństwo żywnościowe. No i do tego jak dołożymy jeszcze politykę unijną właśnie w kontekście czy Ukrainy, czy Mercosuru, no to mamy taki smutny obrazek, jak widać niebo płacze nad polskim rolnictwem, więc trzeba pojawiać się na tego rodzaju protestach, trzeba wspierać polskie rolnictwo, bo to jest jeden z fundamentów naszego bezpieczeństwa.
No tak, a w marketach mamy teraz głównie e, produkty e, z zagranicy, które nie mają tych wszystkich certyfikatów, które wymagane są u nas.
Mało tego, mamy bardzo często taką sytuację, gdzie wprowadza się konsumenta w błąd, gdzie reklamuje się żywność z polskimi barwami, z biało-czerwonymi barwami, natomiast w momencie, kiedy się przyjrzymy, to na pudełkach widać, że kraj pochodzenia jest w większości przypadków z innego kraju, czasami nawet nie z Europy, produktów, które przecież Polacy też wytwarzają, więc no, absurdalna sytuacja, a my mówimy dość takiemu mydleniu oczu przez polityków, dość te, te, temu mamieniu opinii publicznej, że politycy POPiSu są w stanie to naprawić.
No właśnie.
Tu naprawdę trzeba po prostu wziąć sprawy w swoje ręce.
Tak.
Polak musi być gospodarzem w własnym kraju, a my jako konsumenci musimy się kierować zasadą swój do swego po swoje.
Kochani, żeby funkcjonować, żyć, trzeba jeść. Zwracajmy uwagę na to, co jemy, jaka jakość jest tego jedzenia. Wybierajmy nasze rodzime produkty.